Witajcie, bracia i siostry. Antidotum siedemset jedenaście. Ja dzisiaj w Otwocku jestem, nagrywam to w Otwocku. Choć jak wy to oglądacie, to jestem z powrotem w Rzeszowie. Yy, nagrywam to przed seminarium. Za chwilę będzie się zaczynało, za dwadzieścia pięć minut seminarium. Spróbuję się streścić. Yy, no Sylwii tu ze mną nie ma. Yy, Sylwia dzisiaj dla was zaczyna królewski projekt w Lubaczowie. No a ja tutaj kończę seminarium w Otwocku. W sumie kończę, przedostatnie spotkanie jest dzisiaj. Piąty rozdział dziejów, ciąg dalszy, czyli tam od trzydziestu czterech do czterdziestu dwóch. Pewien faryzeusz imieniem Gamaliel i uczony w prawie i poważany przez cały lud, kazał na chwilę usunąć apostołów i zabrał głos w radzie. Mężowie izraelscy, przemówił do nich, zastanówcie się dobrze, co macie uczynić z tymi ludźmi, bo niedawno temu wystąpił Teudas, podając się za kogoś niezwykłego. Przyłączyło się do niego około czterystu ludzi. Został on zabity, a wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni i ślad po nich zaginął. Potem podczas spisu ludności wystąpił Judasz Galilejczyk i pociągnął lud za sobą. Zginął sam i wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni. Więc i teraz wam mówię, zostawcie tych ludzi i puśćcie ich. Jeżeli bowiem od ludzi pochodzi ta myśl czy sprawa, rozpadnie się. A jeżeli rzeczywiście od Boga pochodzi, nie potraficie ich zniszczyć. I oby się nie okazało, że walczycie z Bogiem. Usłuchali go. A przywoławszy apostołów, <clears throat> kazali ich ubiczować i zabronili im przemawiać w imię Jezusa, a potem zwolnili. A oni odchodzili sprzed Sanhedrynu i cieszyli się, że stali się godnymi cierpieć, cierpieć dla imienia Jezusa. Nie przestawali też co dzień nauczać w świątyni i po domach głosić dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Oto Słowo Boże. I Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, taki piękny kawał słyszałem wczoraj, gdy wczoraj głosiłem w tam yy, tej Rzezawie. Taki ksiądz fajny był, wikary, i mówi taki fajny kawał, mówi księżowski. Mówi, słuchaj, słyszałem fajny kawał. Yy, po czym poznać, że Bóg jest wszechmogący? Mm, <laughs> ja mówię, no, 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 nie wiem, w kawale, nie wiem, nie? Nie wiem, jaka to wersja będzie wszechmocy Pana Boga, a on mówi, no, księża tak mówią, że y, dowód na to, że Bóg jest wszechmogący, jest taki, że księża robią, co mogą, a Kościół dalej istnieje.
<laughs> Oczywiście teraz o co chodzi? No chodzi o to, że jakby on to mówi jako ksiądz, nie? Chodzi o to, że księża robią co mogą, czyli robią co mogą, żeby ten kościół rozwalić, czyli jakby nie po Bożej myśli często postępują, a, a kościół i tak istnieje. No słyszymy tu afera, tam afera, tu, tam. Oczywiście nie wrzucałem jednych do jednego worka, wszystkich do jednego worka. Jest wielu wspaniałych kapłanów, ale y, ten kawał jest taki fajny, że my możemy po ludzku wiele zepsuć. Mi się bardzo dużo rzeczy w życiu udało zepsuć. Bardzo dużo rzeczy chciałem zrobić dobrze, a wyszło, jak to przysłowie mówi, chciałem dobrze, wyszło jak zawsze, nie? No i tutaj Gamaliel nam też o tym mówi, nie? Podaje przykład tego Teudasa i mówi, że no miał czterystu ludzi się do niego przyłączyło, czyli w sumie więcej niż do Jezusa yy, za jego życia, ale wszystko się rozpadło po jego śmierci. Jezusa też, pamiętacie, zabili, tak? Ale wszystko się rozwinęło po jego śmierci. Chodzi o to, że jak coś jest Boże, to tak jak pięknie Gamaliel wtedy wypowiedział, może się okazać, że walczycie z samym Bogiem. I bracie, siostro, w tym miejscu jakby chciałbym ponowić to, powiedzieć, pewnie już to mówiłem nieraz, że to wszystko, co w życiu się udaje, w moim życiu, to, co się udaje w kwestii ewangelizacji, to, że teraz tak naprawdę w Warszawie w środę no, zawiązuje się, to już jest sześćdziesiąta wspólnota, czy sześćdziesiąta pierwsza, już też nie mam rachuby. I dwie następne się teraz zaczynają w Trzcinicy i w Rzezawie rozwijać. To wszystko robi Bóg, nie? Ja tylko wystarczy, że Bogu powiem tak. I to wszystko, co ja mogę zrobić, to, że tu przyjadę, że gdzieś tam będę Bogu wierny, że przeczytam, że wygłoszę słowo. Wiecie, no w sumie poniekąd głoszę cały czas to samo, no bo to jest ta sama Ewangelia, ona się nie zmienia. Ale to słowo ma cały czas moc. To słowo cały czas ma moc. I naprawdę, jeżeli cokolwiek się rozwija, cokolwiek dobrego się czyni, to robi to Bóg, nie ja. Ja apostołowie jestem przekonany, że też wiedzieli, nikt sobie tego nie przepisywał, bo, bo my sami z siebie jedyne, co potrafimy, to zepsuć, tak? Pewnie by tak powiedzieli. Ale to łaska Boża, to Bóg w nas działa, to Bóg. Jeśli tylko powiemy Mu tak, to Bóg jest wierny i Bóg zawsze będzie działał. Dlaczego? Bo jest Bogiem. My tutaj dzisiaj mamy też wylanie darów Ducha Świętego. Wieczorem będzie do którychś godzin nocnych, będzie trwała modlitwa, nie wiem do których, bo jeszcze muszę w nocy wrócić do Otwocka, ale generalnie będzie trwała i ja nagrywam to zanim pójdę na tą modlitwę, więc nie mogę wam powiedzieć, jak będzie, ale na pewno jedno wiem, co będzie. Bóg jest wierny swemu słowu. Jeżeli my wzbudzimy w sobie, ci uczestnicy, pragnienie, będą prosić, będą wierzyć, Bóg będzie zawsze działał. Nieważne, jak bardzo było pokomplikowane i pogmatwane życie ludzi, którzy na tą modlitwę przyjdą. Ja tam pójdę i nie moją mocą tam będzie się coś działo, ale mocą Boga mieszkającego w nas, który jest wierny swemu słowu. I powiedział, na chorych ręce kłaść będą a ci odzyskają zdrowie. Wierzę, że dzisiaj wielu ludzi uzyska może nie tyle co zdrowie, To zdrowie życiowe, czyli nowe życie. Dlaczego? Bo Bóg to obiecał i Bóg taki jest i Bóg działa w swoim Kościele. Jeżeli ktoś mu wierzy i jest poddany, to Bóg zawsze się będzie nim posługiwał i Bóg będzie wierny swemu słowu. Amen. Alleluja. Psalm dzisiaj, dwudziesty siódmy. Ja go bardzo lubię. Refren mamy taki. Jednego pragnę, mieszkać w domu Pana. Alleluja. Pan moim światłem, zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia. Przed kim miałbym czuć trwogę? O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Amen. No pierwsza rzecz, to Pan jest moim światłem, moim zbawieniem. To nie ja sobie świecę, to nie ja się zbawiam, nie? Ale właśnie, jeżeli tak jest, że Pan jest moim zbawieniem, czyli ja cały polegam na Nim, a nie na sobie, no to kogo mam się lękać? I mówi o tym psalm. No wtedy żadna z tych złych wiadomości dookoła, ona nie, nie, nie może mnie wyprowadzić z tego wewnętrznego pokoju, który Pan Bóg nam daje, nie? Dziecko może ci ogłosić, odeszłem od, odszedłem od wiary, yy, przyjaciel może ci powiedzieć, mam raka, albo lekarz tobie może powiedzieć, masz raka, coś, ale ty mówisz, kogóż mam się lękać? Mam Pana po swojej stronie. Jeszcze jest duża szansa, że diagnoza jest fałszywa, jest duża szansa, że twoje dziecko dzisiaj się oddaliło od Boga, ale jeszcze w swoim życiu go znajdzie, bo każdy ma swój czas, nie? Kogóż mam się lękać? Bóg mówi, trwaj we mnie, trwaj w radości i ufaj mi. A co do nich, nie przejmuj się. Ja jestem większy, potężniejszy, zostaw to mnie. Nie martw się za wiele, bo ze stresu wyłysiejesz albo osiwiejesz. O, o, o. Ja to chyba już z lat, nie ze stresu. Stresu to mam mało w życiu. Dobra, dalej. Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Amen. O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żeby mógł zawsze przebywać w Jego domu. Ale to przebywać w Jego domu też powiem, że, żeby On też na stałe przebywał we mnie, żebym ja cały czas czuł się połączony z Nim. Żebym cały czas czuł, że ja i On jedno jesteśmy i On nas do tego zaprasza po wszystkie dni mego życia. Po wszystkie dni mego życia, czyli żebym całą moją wieczność spędził z Nim, ale ta wieczność, bracie i siostro, już się rozpoczęła tu na ziemi.
Przebywajmy z Panem i niech On te wszystkie sprawy układa. Amen, alleluja. Dalej. Abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią. Zobaczcie, Bóg nas zaprasza do radości i do słodyczy. No teraz na keto nie mogę jeść słodyczy, <laughs> tak, ale, ale kwiatek był tak miły. Zrobił mi, słuchajcie, naleśniki, dzisiaj keto naleśniki bez mąki i do tego, co piękne, dał taki serek, twarożek, yy, chyba z czekoladą gorzką, z jagodami, z malinami. No i to było w ogóle słodkie takie, no, no bo i ja maliny słodkie, trochę czekolada gorzka jest trochę słodka. No fenomenalne to było. No i dostałem taki prezent. Mam tutaj przy sobie, że jak będę wyjeżdżał stąd, to sobie zjem keto kolację. Michał, dziękuję Ci bardzo. Amen. Będę kosztował słodyczy Pana, tak? Pan Bóg daje takie poczucie słodyczy, która pochodzi tylko od Niego i to o tym mówi. Tego nie da się nigdzie kupić i tego się nie da w żaden sposób ogarnąć, bo to tylko On rozdaje człowiekowi. Amen. Dalej. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących, czyli dzisiaj mogę tego dobra nie oglądać. Dzisiaj może się wydawać, że jest porażka, ale to ja już w sercu decyduję, że, że w Bogu będę oglądał dobra. Nie zło, tylko dobra. I, i... Och, przepraszam was. Och. Bóg mnie zaprasza do takiej postawy. To jest postawa wiary. Ja wierzę, że w Panu będę dobra oglądał, nie zło. I po, do końca dni mego życia, czyli na, w krainie żyjących będę doświadczał dobra. A, a kraina żyjących to jest kraina świętych, to jest kraina ludzi, którzy żyją z Bogiem. Bo jak mówi Bóg, albo wybierasz drogę życia, albo idziesz na zatracenie, czyli na drogę potępienia. Więc kraina żyjących to jest kraina świętych i braci siostro, ty i ja bądźmy święci. Amen, alleluja. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi, oczekuj Pana. Dzisiaj możesz czuć się samotnym, ale oczekuj, że On dzisiaj odpowie na twoją modlitwę i na twoje wezwanie. Amen. Alleluja. Staram się szybko, wiecie, bo żeby zdążyć na konferencję modlitwę. Zobaczcie, jaka dzisiaj, kochani, jest aklamacja. Wczoraj ją mówiłem, w... zapomniałem miejscowość, mówiłem wcześniej, tam pod Krakowem. Zobaczcie, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Alleluja. Czyli Mateusz cztery cztery b. Bóg nas zachęca, byśmy poznali każde słowo. Wiecie co? To było chyba dzisiaj w nocy. Tak, w nocy pojechałem na adorację.
I tak mówię, tak sobie czytam, a dobra, przeczytam szósty rozdział Księgi Sędziów. Tam jest o Gedeonie. I to znam tą opowieść, ale wiecie co? No nie czytałem jej, myślę, że z dwa lata jej, jej nie czytałem. I czytam, i nagle odkrywam nowe rzeczy, które w ogóle nie pamiętałem ich, nie zwróciłem na nie uwagi, nie były wtedy dla mnie istotne. A dobrze znam opowieść o Gedeonie. No ale właśnie, u Boga ciągle będę odkrywał nowe rzeczy, dlatego tego Boga będę ciągle odkrywał, dlatego ciągle nie jestem w tym miejscu. Każde słowo, które pochodzi z ust Bożych. Chcę wam pokazać, to wymaga wysiłku, bracie i siostro. Nie tylko dbać o ten pokarm cielesny, ale o ten duchowy, czyli cały czas karmić się słowem. No zachęta ze strony Jezusa, abyśmy poznali całe Słowo Boże, czyli też całego Boga. To chyba jest trudne na jedno życie człowieka. Ja już trzydzieści, czy dwadzieścia, nie, trzydzieści dwa lata zgłębiam Słowo Boże i cały czas go całego nie zgłębiłem i, i, i wstyd mi. No ale Bóg mnie zaprasza, mówi zrób to, więc amen, alleluja. No i dzisiejsza Ewangelia, mocne słowo z szóstego rozdziału Ewangelii Jana od jeden do piętnastu. Lubię ten fragment. Jezus udał się na drugi brzeg Jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami, a zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby. Lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych i pozostałymi po spożywających napełnili dwanaście koszów. A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat.
Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie. I chwała Tobie, Chryste. No lubię ten fragment. Jezus rozmnaża. Oczywiście też takie, taka zapowiedź Eucharystii, o której zresztą dalej Jezus mówi w tym samym rozdziale, yy, że tej Eucharystii nie braknie, ona będzie dla wszystkich, Jezus się podzieli dla wszystkich. Ale to, co ja najbardziej lubię, lubię ten moment, kiedy jak Jezus zapytał się Filipa, nie, o to, o to, o to, o to jedzenie, za dwieście denarów nie wystarczy chleba. No, jeden denar to była zapłata dla dniu, za dniówkę, czyli gdyby nawet sto złotych było za dniówkę, no to dwieście denarów to jest dwadzieścia tysięcy, to bardzo dużo chleba. Ale patrzcie, jaki tam musiał być tłum ludzi, a przy okazji jaki drogi jest chleb u nich w tamtych czasach w przeliczeniu na dniówkę pracy, że dwieście, że dwieście denarów, czyli te dwadzieścia tysięcy, czekaj, dwieście razy dwa, tak, dwadzieścia tysięcy złotych, no, że te dwadzieścia tysięcy złotych nie wystarczało dla tylu ludzi, żeby dać im zjeść, czyli proporcja zarobkowa do chleba była trochę inna niż jest teraz, nie? Ale najbardziej mi się podoba to, że Jezus mu to powiedział, tak, o tym, yy, yy, skąd weźmiemy chleba dla nich, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co ma czynić. To mi się bardzo podoba. Jezus wiedział, co ma czynić. I co uczynił? Kazał ludziom usiąść. Uff. Kazał ludziom usiąść, nie? Czyli przygotować się do jedzenia. To znaczy Jezus już od początku wiedział, że ja teraz rozmnożę ten chleb. On wiedział o tym chłopcu, który będzie miał te chleby jęczmienne i te dwie ryby, nie? Jezus już to wiedział. Co to pokazuje? To pokazuje, że jak żyjesz z Duchem Świętym, to ty już wiesz, co masz robić. I przyznam się wam szczerze, ja widzę, jak często brakuje mi tej relacji z Duchem Świętym. Mi samemu, który jeździ, posługuje, tak? Ale właśnie może przez tą ilość tego. Mi dzisiaj to, to czytanie pokazuje bardzo mocno. <clears throat> Chcieli go obwołać królem na, na, na sam koniec tego. Sam usunął się znów na górę, tak? Żeby być sam z Bogiem, żeby napełniać się Duchem. Ciężko jest być ciągle w posłudze i też muszę się z tego w jakiś sposób wyrywać, żeby łapać chwilę z Panem. Dlatego też w nocy pojechałem dopiero na tabor się modlić, bo tylko w nocy miałem wolne. No dzisiaj będę miał w nocy, jak będę wracał między pewnie tam jedenastą a drugą w nocy, będę miał czas na modlitwę w aucie. No bo, no bo, no bo niestety jest tego dużo. I bracia, siostry, chcę was poprosić, bierzcie się do roboty, do ewangelizacji, żebym ja mógł więcej usuwać się na górę i chcę tego. To też jest mój błąd, moje niedopatrzenie, że biorę dużo tych rekolekcji.
I ta Ewangelia dzisiaj zwraca mi uwagę, Witek, mniej głoś, będziesz mniej głosił, ja będę czynił więcej cudów, tak? Pan więcej będzie zapewniał. Jak ja będę mniej głosił, wbrew pozorom, jak będę bardziej łapał czas na to, żeby być z Nim. I Panie, ja powiem teraz z tego miejsca, z samochodu, czyli głównego miejsca mego przebywania, że tęsknię za takim czasem pustyni z Tobą, tęsknię za takim czasem pustelni może, żebym mógł znowuż pobyć sam z Tobą. I dzisiaj wypowiadam taką prośbę. Chcę, Panie, pobyć z Tobą, posłuchać Twego głosu i chcę też wiedzieć, wiedzieć, jak postępować, bo ludzie prowadzeni Duchem Świętym wiedzą, a widzę, jak ja dzisiaj wiele rzeczy nie wiem, Panie. I w tej słabości dzisiaj staję przed Tobą i mówię, nakarm mnie Ty swoim chlebem, swoim pokarmem. Nakarm mnie Duchem Świętym. Nakarm mnie swoją obecnością, swoją bliskością i swoją miłością, aby w moim życiu, Panie, nie było braku. Tobie wszelka chwała, wszelka chwała i wszelka cześć na wieki wieków. Amen. I bracie, siostro, szukajmy czasu z Panem. Amen. Alleluja. Kończę. Pa, pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.